Ostatnie pytanie, dziewiąte z tych przygotowanych, natomiast ja jeszcze potem będę miał jedno pytanie, jedną konkluzję.
Jasne.
Od czego HR-owiec powinien zacząć przygodę z InsideMapp, jeśli chce realnie wpłynąć na kondycję swojej firmy?
Ja bym zaczął od najbardziej palących sytuacji, problemów, które widzimy w organizacjach. Od tego bym zaczął. Lub, i to nam się też rewelacyjnie sprawdza, w przypadku pracy 1 na 1 zawsze sprawdzamy poziom świadomości, zrozumienia celów, jakie przed nami ktoś postawił, czy nawet właściciel sobie wyznaczył. Czy my na pewno te cele widzimy, czy je rozumiemy, czy jesteśmy ich świadomi, czy wiemy, czego od nas się oczekuje. I to od razu pokazuje bardzo szeroki zakres tych zasad systemowych, które jeżeli nie są spełniane w organizacji, to niestety, ale nawet rozwijając się, ponosimy duże, duże koszty. Więc najbardziej palące problemy, kwestia celów, czy na pewno widzimy, rozumiemy, jesteśmy świadomi tego, dokąd zmierzamy, czego się od nas oczekuje. A jeżeli pracujemy zespołowo, świetnie sprawdza się to, żeby przyjrzeć się, jak funkcjonujemy my jako zespół. I tego typu diagnoza ujawnia mnóstwo ważnych sytuacji, bo w zasadzie jesteśmy w stanie na podstawie tej jednej projekcji, tej jednej pracy, tej jednej konsultacji z zespołem zweryfikować wszystkie zasady systemowe, czy one funkcjonują, czy nie funkcjonują, i to jest świetny punkt wyjścia do dalszej pracy. Więc dla HR-ów to może być absolutnie niesamowite narzędzie do tego, żeby weryfikować, mówiąc najprościej, gdzie uciekają pieniądze, gdzie są źródła nieefektywności, z jakiego względu motywacja, zaangażowanie, morale są na niższym poziomie niż mogłoby to być, dlaczego mamy rotację, dlaczego mamy konflikty, dlaczego nasza komunikacja nie funkcjonuje. To są najczęściej pojawiające się problemy w organizacjach. Jeżeli mamy metodę, mamy narzędzie, mamy podejście, które pozwala eliminować tego typu sytuacje, to jak możemy wyobrażać sobie dalszy rozwój firmy, wiedząc, że jesteśmy w stanie zaopiekować się tymi obszarami praktycznie w przeciągu jednej sesji. Oczywiście to jest później proces rozwojowy, bo to nie jest tak, że 15 minut my rozwiążemy wszystkie <laughs> problemy naszej organizacji, ale będziemy mieli już świadomość tego, gdzie faktycznie ten problem istnieje i co jest jego przyczyną. Będziemy mogli dążyć do poprawy tej sytuacji. Bo jak powiedział klasyk, wiedzieć, a nie stosować, to jeszcze nie wiedzieć. Natomiast zobaczyć to na fizycznym <laughs> narzędziu powoduje, że faktycznie to jest to, że my tego wcześniej nie widzieliśmy. Gdybym wiedział to wcześniej, to ja bym postąpił inaczej. I to jest najczęstszy tekst, który powtarza też Robert. Gdybym wiedział o tym wcześniej, widział to wcześniej, to bym postąpił inaczej. A InsideMapp daje taką możliwość zobaczenia, że pewne rzeczy dzieją się tu i teraz i dadzą za chwilę pewnego rodzaju konsekwencje.
Elegancko. Tak naprawdę odpowiedziałeś na moje pytanie, które miałem zadać, właśnie jakbyś to skonkludował, więc świetnie. No to teraz tak, drodzy Państwo, bo to jest koniec naszej rozmowy, koniec odpowiedzi na pytania. Natomiast ja chciałbym uwypuklić jeszcze jedną rzecz.
Państwo teraz macie ochotę, czy znacie osoby lub organizacje, które mogą się borykać z jakimiś takimi wyzwaniami, a w zasadzie no nie ma firmy bez wyzwań. Więc, ale to oczywiście każdy może ocenić w swoim zakresie. To bardzo proszę, czy napiszcie do mnie, czy do Damiana Rozmarynowskiego. Jesteśmy na LinkedInie. Te informacje będą raz na jakiś czas publikowane również, zwłaszcza na profilu Damiana Mocni w Pracy i InsideMapp. To nagranie będzie też przesyłane do osób chętnych. Druga rzecz, organizujemy wstępnie no, spotkania, cykl spotkań w tematyce właśnie wdrażania czy zapoznawania z tematem i rozpoczęciem takiej przygody z InsideMapp. Więc jeżeli Państwo chcieliby uczestniczyć w takim spotkaniu, również proszę dać nam znać, najpewniej Damianowi Rozmarynowskiemu, który praktycznie jest cały czas dostępny, bo on zarządza tym projektem. Ja chętnie tutaj wspomagam. No i chwalmy się tym, bo jeżeli można mieć rozwiązanie, a przynajmniej wiedzieć, co w trawie piszczy, a wcześniej jakoś tam rzeczy miały się słabo, no to generalnie myślę, że bardzo, bardzo warto położyć nacisk na to, żeby się z tym narzędziem zapoznać, przeprowadzić takie badanie u siebie, zaproponować nam wizytę u siebie w firmie, czy nawet rozmowę na Zoom Damianowi, a on wtedy odpowie na wszystkie pytania. Także Damianie, czy jeszcze byś coś dodał, tak kończąc, jak się z tobą można skontaktować, czy tam telefonicznie na profilu LinkedInie, w wiadomości na LinkedInie, jakiś jeszcze
Z wielką przyjemnością. Wszystkie te kanały tak, jak najbardziej. Zapraszam na konsultacje, również bezpłatne konsultacje, bo takie świadczymy po to, żeby się poznać, żeby przedyskutować jakieś najbardziej palące sytuacje i problemy. Bardzo chętnie pomożemy. Wykonujemy zawód pomocowy, w związku z tym taka też jest nasza misja. Więc LinkedIn czy Facebook, telefon, każde z tych mediów jak najbardziej jest preferowane. Na moim profilu od razu na banerze są dane kontaktowe, więc ja serdecznie zapraszam w każdym momencie.
Dobra, super. Bardzo dziękuję serdecznie, Damian. Do zobaczenia. Do zobaczenia.
Dziękuję, Witold, dziękuję Państwu, do zobaczenia. Pozdrawiam serdecznie.
Cześć.